Firma Agrol przedstawia Państwu jednoosiową przyczepę rolniczą o ładowności półtora tony. Poznajcie uniwersalną przyczepę rolniczą, niezawodne narzędzie, które staje się sercem każdego nowoczesnego gospodarstwa. Stworzona z myślą o małych rolnikach, ogrodnikach i sadownikach, przyczepa ta jest synonimem wszechstronności i wydajności. Oto przyczepa o solidnej konstrukcji, która łączy w sobie funkcjonalność z nowoczesnym designem. Model jednoosiowy z centralnie zamontowaną osią gwarantuje równomierny rozkład ciężaru oraz doskonałą stabilność podczas transportu. Zwróćcie uwagę na jej wymiary. Długość platformy wynosi dwa tysiące dziewięćdziesiąt milimetrów, szerokość to tysiąc dwieście pięćdziesiąt milimetrów, a całkowita wysokość to tysiąc sto dwadzieścia milimetrów. Takie proporcje czynią ją idealną do pracy w różnych warunkach rolniczych. Wyposażona w funkcję kiprowania na trzy strony, sterowaną jednym siłownikiem hydraulicznym, przyczepa ułatwia rozładunek. Łatwo ściągane burty umożliwiają szybką adaptację do różnych typów ładunków. Dla zwiększenia bezpieczeństwa przyczepa wyposażona jest w hamulec najazdowy, który aktywuje się automatycznie podczas hamowania ciągnika oraz ręczny hamulec postojowy, który zabezpiecza przyczepę przed niekontrolowanym przesunięciem. Zaprojektowana z myślą o Waszych potrzebach, przyczepa staje się nieodłącznym elementem każdego gospodarstwa, zwiększając jego wydajność i efektywność. Zasubskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej.